To pan po mnie? Krzyknęła Maja Lis, zatrzaskując drzwi biurowca z takim impetem, że aż echo rozniosło się po szklanym lobby. Zbiegła po schodkach, trzymając w dłoni telefon, torbę i teczkę, z której co chwilę wysuwały się dokumenty. Włosy miała rozczochrane, a serce waliło jej jak młot. Przez chwilę rozejrzała się nerwowo po ulicy. Deszcz, tłum, auta, klaksony. Na rogu, tuż przy czarnym Mercedesie klasy S, stał elegancki mężczyzna. Garnitur leżał na nim jak skrojony na miarę, zegarek błyszczał, a jego spojrzenie mówiło: nie mam czasu na głupoty. Maja podbiegła i otworzyła tylne drzwi samochodu. Świetnie, że pan przyjechał tak szybko. Do hotelu Central proszę i oby bez korków, bo jak się spóźnię, to znowu mnie nie przyjmą. Mężczyzna uniósł brew. Do hotelu Central? Tak, tak, przecież w aplikacji pisałam dokładnie. Proszę ruszać, błagam.
Witaj na kanale Odkryte Sekrety, miejscu, gdzie każda historia skrywa głębszy sens. Zostań z nami, zasubskrybuj kanał i posłuchaj opowieści, która może zmienić Twój sposób patrzenia na ludzi i życie.
Zanim zdążył zaprotestować, Maja już siedziała z tyłu, próbując dopiąć marynarkę i poprawić rozmazany makijaż w lusterku. Dzień jak z koszmaru, mruknęła pod nosem. Najpierw spóźniony tramwaj, potem kawa na bluzce, a teraz jeszcze ten deszcz. Wie pan, czasem mam wrażenie, że los specjalnie testuje moją cierpliwość. Mężczyzna, Aleksander Rajski, przez chwilę milczał, przyglądając się jej w lusterku wstecznym. Nieczęsto ktoś wsiadał do jego auta bez pytania, a już na pewno nikt nie kazał mu ruszać. Z uśmiechem, ledwie zauważalnym, przekręcił kluczyk. Silnik zaryczał miękko. A więc testuje pani cierpliwość? I dokąd tak pędzimy? Do hotelu Central. Mam tam rozmowę o pracę. W firmie Novex Group. Naprawdę? Rzucił, unosząc kącik ust. Znam tę firmę. Słyszałem, że prezes to trudny człowiek. Trudny? Maja prychnęła. Proszę pana, to potwór w garniturze. Czytałam opinię w internecie. Ludzie piszą, że nawet spojrzeć mu w oczy to jak podpisać wyrok. Ale może to tylko plotki. W każdym razie, jeśli się dostanę, obiecuję, że nie dam się zjeść. Aleksander parsknął cicho. Ambitnie. Ambitnie? Nie. Po prostu muszę mieć za co płacić czynsz. Po ostatnim zwolnieniu żyję z oszczędności. Jak pan? Co jest gorsze od rozmowy o pracę?
Czekanie na rozmowę o pracę? Nie odpowiedział, ale spojrzał na nią z innej perspektywy. Nie jak na spóźnioną kobietę, która pomyliła go z kierowcą, lecz jak na kogoś, kto mówi prawdę bez filtrów. Każde jej słowo było autentyczne, szczere, wolne od tej sztucznej kurtuazji, którą słyszał codziennie w swoim biurze. A pani wie, że nie każdy szef jest potworem? A pan wie, że nie każdy kierowca ma czas na filozofię? Odcięła się błyskawicznie, nawet nie spoglądając w jego stronę. Zapadła cisza. W aucie rozległ się tylko dźwięk wycieraczek i ciche pyknięcie kierunkowskazu. Maja westchnęła, nie wiedząc, że jej słowa rozbawiły prezesa największej firmy w mieście bardziej niż cokolwiek w ostatnich miesiącach. Kiedy dotarli na miejsce, Maja wyskoczyła z auta w pośpiechu, poprawiając spódnicę i torbę. Wyciągnęła z portfela banknot i podała go mężczyźnie. Za kurs. I dzięki, że pan nie komentował. Większość kierowców udaje psychologów, a ja dziś naprawdę nie mam na to siły. Aleksander spojrzał na banknot i odsunął jej rękę. Zatrzymaj to. Może pani się jeszcze przyda. Nie zrozumiała, ale wzruszyła ramionami. Jak pan woli. I powodzenia. No wie pan, w dalszym jeżdżeniu. Zamknęła drzwi i pobiegła w stronę hotelowego wejścia, nawet się nie odwracając. Aleksander siedział chwilę w milczeniu. Potem uśmiechnął się sam do siebie i ruszył w stronę biura, gdzie za pół godziny miał prowadzić rozmowę z kandydatami na nową asystentkę. W hotelowym lobby Maja z trudem złapała oddech. Spojrzała na zegarek. Spóźnienie 5 minut. Jeszcze nic straconego. W windzie poprawiła włosy, wzięła głęboki wdech i powtórzyła sobie cicho. Dasz radę, Maja. Tym razem się uda. Drzwi sali konferencyjnej otworzyły się z charakterystycznym klik. W środku siedziało kilku menedżerów i on. Ten sam mężczyzna, ten sam uśmiech, ten sam zegarek, ten sam spokojny ton, gdy powiedział: Dzień dobry. Zanim zaczniemy, chciałbym przedstawić się. Aleksander Rajski, prezes Novex Group. Świat Mai zatrzymał się na chwilę. To pan od Ubera. Wyrwało jej się, zanim zdołała ugryźć się w język. W sali rozległ się stłumiony śmiech. Aleksander spojrzał na nią spokojnie, niemal z rozbawieniem, i odparł. Niezupełnie. Ale jeśli to pani kurs, to chyba właśnie zaczynamy. W sali zapadła cisza tak gęsta, że można ją było kroić nożem.
Maja stała nieruchomo, trzymając teczkę jak tarczę, a jej policzki przybrały odcień dojrzałej wiśni. Nie było już odwrotu. Właśnie pomyliła miliardera, swojego potencjalnego szefa, z kierowcą Ubera. Aleksander Rajski oparł się wygodnie w fotelu i przez kilka sekund po prostu na nią patrzył. Nie z gniewem, nie z kpiną, raczej z czymś w rodzaju rozbawionego zainteresowania. Proszę usiąść, pani, zawiesił głos, spoglądając na listę kandydatów. Lis. Maja Lis, wymamrotała, próbując odzyskać resztki godności. Lis, powtórzył, jakby smakował to nazwisko. Ciekawe. Zwinna, szybka, a jednocześnie czasem wpadająca w pułapki? Kilka osób przy stole zachichotało, a Maja miałaby ochotę rozpłynąć się w powietrzu. Usiadła sztywno, wbijając wzrok w swoje notatki. To może zacznijmy od początku, powiedział Aleksander spokojnie. Dlaczego pani chciałaby pracować w Novex Group? Głos jej zadrżał. Bo potrzebuję pracy, ale też chciałabym mieć wpływ na coś, co ma sens. Sens? Powtórzył prezes, lekko przekrzywiając głowę. Tak. Wiem, że to zabrzmi naiwnie, ale firmy takie jak pana mają ogromną władzę. I jeśli ktoś w środku, nawet drobny pracownik, spróbuje zrobić coś ludzkiego, może to się rozlać dalej. Ktoś po lewej stronie chrząknął z ironią, ale Aleksander nie odrywał od niej wzroku. Widział niepewność, ale też coś jeszcze. Szczerość, jakiej nie słyszał tu od lat. A co pani wie o naszej firmie? Że jest największa, że płaci dobrze, że ma opinię zimną, zawahała się. Zimną? Ludzie boją się tu pracować. Mówią, że kierownictwo traktuje pracowników jak numery. W sali znów zapadła cisza. Ktoś z HR szepnął coś do sąsiadki. Aleksander złożył dłonie i odparł z chłodnym spokojem. To ciekawe. A pani skąd to wie? Z forów. I od znajomej, która tu była na stażu. Wróciła z płaczem po tygodniu. Prezes uśmiechnął się kącikiem ust. Więc mimo to postanowiła pani tu przyjść? Tak, bo czasem trzeba wejść do jaskini lwa, żeby sprawdzić, czy naprawdę gryzie z tyłu ktoś nie wytrzymał, i prychnął śmiechem. Ale Aleksander skinął głową z uznaniem. Odwaga albo szaleństwo. W obu przypadkach ciekawe.
Po kilku minutach rozmowa przerodziła się w coś innego. Nie była to już rekrutacja. To było starcie dwóch światów, korporacyjnej perfekcji i ludzkiej autentyczności. Maja, zapominając o stresie, zaczęła mówić z pasją o tym, jak brak empatii niszczy firmy od środka, jak ludzie wypalają się w ciszy, jak nikt nie słucha tych, którzy naprawdę pracują. Mówiła o sobie, o zwolnieniu z poprzedniej pracy po 5 latach, o szefie, który powiedział, że emocje to słabość. Aleksander milczał. Każde jej zdanie trafiało tam, gdzie nawet on bał się zaglądać, w tę część siebie, która dawno zapomniała, jak to jest być człowiekiem, a nie tylko liderem. W końcu wstał. Dziękuję, pani Lis. Rozumiem, nie przeszłam dalej, powiedziała, wstając i nerwowo zbierając papiery. Nie, nie rozumie pani. Przerwał jej łagodnie. Proszę usiąść jeszcze raz. Spojrzała zaskoczona. Pani Lis, nie będę owijał w bawełnę. Dawno nikt nie powiedział mi tylu niewygodnych rzeczy w tak krótkim czasie. I co gorsza, większość z nich jest prawdą. W jego głosie nie było ani gniewu, ani dumy. Tylko szczerość. Chcę panią zatrudnić. Słucham? Nie na stanowisko, o które pani się ubiegała. Potrzebuję kogoś, kto nie boi się mówić wprost. Kogoś, kto mi powie, kiedy popełniam błąd. Kogoś, kto przypomni mi, że w tej firmie też pracują ludzie. Chcę, żeby była pani moją asystentką. Maja otworzyła usta, ale żadne słowa nie wyszły. Ale ja się nie nadaję. Nie znam korporacyjnych zasad, nie mam dyplomu MBA, nie wiem nawet, jak się mówi do prezesa. Świetnie, uciął. Wreszcie ktoś, kto nie wie, jak się kłaniać. Z sali dało się słyszeć zduszone westchnięcia. Niektórzy byli w szoku, inni zazdrośni. Ale Aleksander już podszedł do niej, podał rękę i powiedział spokojnie. Zaczyna pani od jutra. A jeśli ma pani pytania, proszę zadać je teraz. Zebrała się na odwagę. Jedno tylko. Czy mogę się dowiedzieć, dlaczego pozwolił mi pan wtedy wsiąść do swojego samochodu? Uśmiechnął się lekko. Bo nikt nigdy nie wsiadł do mojego auta z taką pewnością, że wie, dokąd jedzie. Po spotkaniu Maja wyszła na ulicę z uczuciem, że śni. Zamiast klęski, szansa życia. Zamiast upokorzenia, awans, o jakim nawet nie marzyła. Na ekranie jej telefonu migało powiadomienie: Twoja opinia o kursie z Aleksandrem, oceń kierowcę. Zaśmiała się głośno. Kliknęła 5 gwiazdek i wpisała: Nie wiedziałam, że kierowcy mogą być tacy inspirujący.
A w biurze, wysoko nad miastem, Aleksander Rajski patrzył przez okno z lekkim uśmiechem. Po raz pierwszy od dawna miał wrażenie, że w jego poukładanym świecie wydarzyło się coś nieplanowanego, coś ludzkiego. Niech pan usiądzie, prezesie. Wygląda pan jak człowiek, który nie spał od tygodnia. Maja postawiła kubek kawy na biurku, nie czekając na pozwolenie. Jej ton był lekko zaczepny, ale w tym biurze to właśnie jej ton był ostatnio najzdrowszym dźwiękiem. Minęły 3 miesiące od tamtej rozmowy o pracę, tej najdziwniejszej w historii Novex Group. I choć wielu pracowników wciąż nie mogło pojąć, jak to możliwe, że ta dziewczyna od Ubera została prawą ręką prezesa, jedno było pewne. Odkąd Maja weszła do firmy, coś się zmieniło. Z gabinetu Aleksandra zniknęły marmurowe ozdoby, a pojawiły się zdjęcia zespołu, rośliny i tabliczka z napisem „Sukces zaczyna się od empatii”. Niektórzy śmiali się po kątach. Ale wyniki? Najlepsze od lat. Aleksander siedział w fotelu, przetarł oczy i odparł z uśmiechem. Jeśli tak dalej pójdzie, to jeszcze zrobi ze mnie człowieka. Jeszcze? Maja uniosła brew. To już się dzieje, szefie. Spojrzał na nią, tym razem bez cienia dystansu. Kiedyś był jak z marmuru, chłodny, precyzyjny, nienaruszalny. Teraz był po prostu mężczyzną, który po raz pierwszy od dawna czuł, że żyje. Tego dnia mieli spotkanie z całym działem HR. Nowy projekt, pomysł Mai, program Człowiek w centrum. W sali konferencyjnej zebrało się kilkadziesiąt osób. Na ekranie pojawiły się zdjęcia uśmiechniętych pracowników, krótkie historie ludzi, którzy wrócili do firmy po latach. Aleksander wstał i popatrzył na wszystkich. Dawno temu ktoś powiedział mi, że w tej firmie brakuje serca. Jego wzrok zatrzymał się na Mai. I miał rację. Dlatego od dziś zaczynamy od nowa. Nie od liczb, nie od statystyk, od ludzi. Brawa były szczere, niekorporacyjne, niewymuszone, prawdziwe. Maja siedziała z boku, czując, że to nie tylko jego przemiana, to też jej. Bo wreszcie zrozumiała, że nawet drobny błąd, jak pomylenie szefa z kierowcą, może być początkiem wszystkiego. Wieczorem, gdy biuro opustoszało, Maja zebrała papiery z biurka i podeszła do okna.
Światła miasta odbijały się w szybie jak tysiące historii, które dopiero się zaczynają. Aleksander stał obok, z rękami w kieszeniach. Nie żałuje pani tej pomyłki? Zapytał cicho. Ani trochę. Gdyby nie ona, pewnie teraz siedziałabym w jakimś call center, udając, że wszystko jest dobrze. A ja... Zawahał się. Pewnie nadal myślałbym, że sukces to cisza w gabinecie i strach w oczach pracowników. Maja uśmiechnęła się. A teraz? Teraz wiem, że największy sukces to mieć przy sobie ludzi, którzy nie boją się mówić prawdy. Nawet jeśli zaczyna się od Ubera. Oboje się roześmiali. To był ten rodzaj śmiechu, który nie potrzebuje słów, w którym miesza się wdzięczność, ulga i coś jeszcze, czego żadne z nich nie chciało nazwać zbyt wcześnie. Aleksander wyjął z szuflady kopertę i podał jej. To dla pani. Nie trzeba, naprawdę. Nie zrobiłam nic wielkiego. Proszę otworzyć. W środku był dokument. Nowe stanowisko. Dyrektor działu HR. Pod spodem dopisek. Za wprowadzenie człowieczeństwa do zarządu. Maja zamarła. Ja nie wiem, co powiedzieć. Proszę nie mówić nic. Po prostu proszę nadal robić to, co pani robi najlepiej. Być sobą. Kilka dni później, w biurowym holu, pracownicy zobaczyli nową tablicę pamiątkową. Czarny Mercedes, ten sam, do którego kiedyś wsiadła z pośpiechem, i napis pod spodem. Nie oceniaj po kierowcy. Każdy może cię zawieźć dalej niż myślisz. Pod tablicą podpis Aleksander Rajski, prezes Novex Group. Wieczorem Maja i Aleksander wyszli razem z biura. Deszcz znów delikatnie padał, jak wtedy, gdy się poznali. Przy krawężniku stał czarny Mercedes. To pan po mnie? Zapytała z błyskiem wokół. Aleksander zaśmiał się. Tym razem tak. I proszę, żadnych napiwków, wsiadła do auta. Cisza między nimi była ciepła, niekrępująca. Miasto świeciło nocą jak scena, na której ich historia dopiero się zaczynała. Bez planu, bez scenariusza, ale z czymś znacznie ważniejszym. Zaufaniem. Wie pan, powiedziała po chwili, niektórzy mówią, że przypadki nie istnieją, a ja myślę, że to one piszą najlepsze historie. Odparł.
Gdy ruszyli w noc, światła miasta odbiły się w szybie jak filmowy kadr, a w tle, zamiast pośpiechu, słychać było tylko cichy śmiech kobiety, która kiedyś pomyliła kierowcę z miliarderem i trafiła prosto do miejsca, którego szukała całe życie.
Dziękujemy za wysłuchanie tej historii. Jeśli Cię poruszyła, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał Odkryte Sekrety. Nowe opowieści już wkrótce.